Słuchajcie, firma Väderstad. Przelecimy tylko tak szybko, bo mówię, patrzcie, ile tego jest. My dopiero zrobiliśmy chyba 3 czy 4 stoiska, a tego jest jeszcze tyle.
Tutaj jeszcze nie byłem.
No już wchodzimy.
A Antoś chce wszędzie wchodzić, słuchajcie. To też jest chyba siewnik, co, Antonio?
Tak, to tak ma koniec.
Nie, to jest chyba taki filtr powietrza, wiesz, Antoś? Chyba pewnie potrzebuje powietrza, żeby jakoś tutaj... Nie wiem, wiesz?
A tu jest tylko jeden schodek.
Tak. Jeden schodek i wtedy można do rozsiewacza. Punktowy, a proszę.
Tata, on jest postawiony na sztucznej trawie.
A ten jest siewnik precyzyjny.
Precyzyjny. Patrzcie, moja żona jak rolnik.
Dobrze, że literki składa. Tu jest
Oj, miałem tak nie robić, tylko...
kultywator uprawowy.
Ej, patrzcie na to!
No, no. Antoś, zostaw to. Chodź tu. Agregat uprawowo-siewny. Ten tutaj też. No, żeby się nie zakopał. Nie zagłębał, <laughs> jak powiedział kiedyś Antoś. Agregat.
Jaki siewnik!
No, zobaczcie. Szerokie opony.
To są dodatkowe części. Tata, tu są dodatkowe części.
Tak jest, słuchajcie. Faceci rozmawiają o sprawach technicznych. Porównują tutaj bardzo fajnie. Wiadomo, każdy, kto jest zainteresowany, to wymienia doświadczenia, wymienia jakieś tam... Każdy ma swoje zdanie, można coś sobie podpowiedzieć, jakieś kumplostwo zapoznać i tak dalej.
Jakie ma grubą oponę.
No, to już wcześniej miał Antoni. Wiesz? Patrzcie, następny już będzie Amazon. Chodź, Antoś. Tutaj natomiast mamy tak samo.
Agregat uprawowo-siewny wersja XXL.
Mama, my też kupiliśmy tego Amazona. My kupiliśmy Amazona, ale opryskywacza.
No. Kultywator uprawowy bezsiewnego.
Tata, a my kupiliśmy jeszcze tego małego siku.
Tak. Tak. Tutaj też mamy, widać, agregat uprawowy. Tak więc proszę, ile jest złącz.
Nie.
No, niektórzy już tacy są nachlani, słuchajcie. Czuć alkohol w powietrzu. Ale jest fajnie. Tutaj też taki duży Väderstad. I idziemy, słuchajcie, do Amazona.
Tędy.
Antoś idzie tamtędy. Dobra, idź. O, proszę, samochodziki wożą ludzi. Jak już ktoś nie może, albo za nie mógł. Stoisko 235. Nie wiem, czy będzie dobrze słychać, bo wieje. Proszę, skręcana tylna oś, żeby można było rozsiewaczem dobrze nakręcić, nawinąć. Wow! Antoś!
Wow.
O, patrzcie, Antoś pierwszy do tego opryskiwacza. To jest najważniejsze teraz. To jest rozsiewacz, Antosiu, i on się kręci tak mega szybko i wyrzuca.
A czego tu jest taki jest?
No bo to jest taki model pokazany, jak to robi i wyrzuca te nasiona, ten nawóz. To jest przekrój. Patrz, Antoś, podoba ci się ten opryskiwacz Pantera 4502? Superancka, nie? Antek by chciał wejść tam chyba. O, a tutaj co? Tutaj header składany. Zobacz, Antoś, sam się header składa.
Ale zbożowy!
No.
Takiego zbożowego to nie widziałem. Patrz, zobaczymy, tata.
No jak nie widziałeś? To jest do transportu taki, widzisz? No zobacz, składa się. Tylko że jesteśmy z tyłu, potem przejdziemy na to stoisko. Dobra, idziemy dalej. Tutaj ten ciągany.
A ja kombajnu.
Ten był w farmingu. Antoś, potem będziemy o tym mówić. Teraz jesteśmy na Amazonie. Słuchaj, synku, jesteśmy na Amazonie i lecimy z Amazonem, a nie tam... Nie, mama? Słuchajcie, dalej widać, że Amazon jest specjalistyczną firmą. Oprysk, rozsiewacz, ale orka tutaj, o.
No to super, że mamy opryskiwacz od was i chcemy kupić teraz rozsiewacz i w dobrej cenie i w ogóle.
Proszę bardzo.
Chusteczkę, mama.
O, patrzcie, jest to, co było w farmingu, czyli zbiornik na przedni tuz dodatkowy. Czyli jest opryskiwacz nieciągany, a do tego zbiornik. Antoś, stań obok tego zbiornika. Zbiornik jest na kołach. Patrzcie, jaki wielki zbiornik. On jest na przedniego tuza.
Tata, to nie fair, bo on jest na kołach.
Ale to jest na przedniego tuza. A z tyłu, zobacz, jest reszta tego opryskiwacza.
Ciekawostką jest to, że konstruktorzy poszli do góry.
Jak poszli do góry,
No do góry, że w wysokość poszli tego zbiornika, nie?
a nie na dół.
A nie na długość. Żeby środek ciężkości zachować bliżej. Patrzcie, co tutaj jeszcze jest. Tu, tu, tu.
A tutaj jak... A tu co jest?
To jest...
Brona wira.
Nie, to jest siewnik, Antosiu. Tak, tak, ma bronę wirową, zobacz, tak. Dobra, lecimy dalej. Wow, ten jaki potężny, co? Antoni. Potężny. Już chyba ten, chyba latał już w polu, bo już farba się starła.
Tata jeszcze z tamtej strony jest
Tutaj jakiś... A, bo tutaj są headery różnego rodzaju. Idziemy tędy, nie Ania? No. A już nie idziemy. Chodź dalej. Tutaj. Tutaj zobaczymy te headery. Słyszysz, Antoś? Bo tutaj był, patrz jaki header tu jest. To jest header dodatkowy. Nie taki oryginalny, jak jest przy kombajnie, tylko można dokupić na przykład jakiś inny header.
Bo jak nie masz w zestawie z kombajnem,
No jak ci się popsuł, albo ci się źle nim robi, coś się skasztaniło, to wtedy możesz sobie dokupić takiej innej firmy na przykład. Jakąś taką przystawkę.
a patrz tata, tu jest kukurydziany.
Tak jest, ten jest do kukurydzy. A ten to był ten tutaj, co się tak składał, widzisz?
No.
No i zobacz, jak się złożył, widzisz? I teraz można sobie śmigać po drogach publicznych normalnie, bo nie przekraczasz ustawowej szerokości poruszania się na drodze.
A tak to musisz mieć znowu na dół.
Po drugiej stronie Fendt, słuchajcie. Ja muszę na razie skończyć, bo już mi się czas kończy, tak więc uciekam. Słuchajcie, kolejne... Jaki Sfiku? Joskin. Kolejne stoisko, które myślimy, że Was zainteresuje, czyli firma Juskin. Tak się mówi po niderlandzku. Juskin. Słuchajcie, przyczepa. Ładowność 14 ton. Patrzcie, na poszerzonych oponach takich, ale na niskim profilu.
Rama. Zaczep. Tutaj co to jest, Antoś? To jest chyba jakiś kosiarka chyba jakaś. Nie?
No widać, że taka kosiarka.
No widziałem właśnie od tamtej strony. Przeczytam tutaj tylko, słuchajcie. Rozdrabniarka. Tak więc to jest rozdrabniarka. Tutaj też. I tutaj już jest przyczepa. Patrz, Antoś. Jaka przyczepa. Ta ma 10 ton. Słuchajcie, ładowności. Jest niższa niż ta, wiadomo. I ma już takie koła, powiem w cudzysłowie, bardziej normalne. Tu jest już skorupowa. Nie, to nie jest skorupowa, bo ma odkręcane borty. To też jest rozdrabniarka, Antoni.
A inna trochę.
Podobna do jak rotacyjna, tylko kosiarka, tylko że pewnie większa. Ale słońce tutaj świeci ostro. Słuchajcie, lecimy dalej. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. To jest przyczepa. Ta jest już... Nie ma przedniej osi. O, Justyna. To jest do... Czekajcie, jest karteczka, żeby nie pomylił, bo będziecie mi tutaj potem rugać. Aplikator doglebowy, słuchajcie, czyli mam wóz asenizacyjny i mogę podpiąć to coś, Antoś. Widzisz? To rozcina. Patrz. Działa to tak, że tym kołem rozcina glebę, trawę, a tamtym, tym czymś, tą rurą leci gnojowa do środka. Antoś.
Wow.
No. Antoś, zobacz jaki traktor, wsiadaj na niego. Joskin. Ford. Nie, to Ford czy Joskin?
To jest stary traktor Joki technologii.
Ale superancki. Ja ciebie. No.
A dlaczego on ma...
Antoś, on ma dwa miejsca, zobacz.
Chodź to.
Dwumiejscowy.
Papa, nie.
Drewniany, ale rewelacyjny. <laughs> Słuchajcie, fajna.
Uśmiech, Justynka.
Super sprawa. Patrzcie. Dzieciaki jaką mają frajdę. Ford. Generalnie Ford. On jest zaczepiony? Już myślałem, że ma <laughs> zaczepioną tą beczkę małą. Ten wóz asenizacyjny. Dobra, chodźcie, ja idę dalej, słuchajcie. Co tu jeszcze mamy? Wóz asenizacyjny. Joskin. Tak jest. Słuchajcie. Wielka maszyna. Potem przyczepa skorupowa. Dwuosiówka.
Tutaj też trochę mniejsza niż ta. To jest chyba do przewozu bydła. Tak. I to było w farmingu. To było w farmingu. Tutaj normalnie zwierzaki wchodzą. Chodź, Antoś! Antoś! Tutaj też przyczepa do przewozu zwierząt. A tu jest potężna przyczepa. O, chyba nie ogarnę jej. Ojej. Do kiszonki. Tak? Chyba tak. Co? Antek wszedł. Antek wszedł do tej maszyny. Do przewozu. O! Patrzcie, jaka ta wielka, nie? Potężna.
Tata, przeczytaj.
Dobra. To się nazywa, Antosiu, i to jest przyczepa objętościowa. Czyli my już wiemy, jak to się nazywa. 60 ze strefą 60 metrów, 59 metrów sześciennych.
Boże, ona mi ucieka.
Chodź, Justyna, tutaj. Justyna jest mała i się nie słucha.
A tu?
Proszę wejść tutaj na ten podest, Antoni.
I co, można tutaj wejść?
Patrz, jaka przyczepa superancka.
Można tutaj wejść?
Nie, tu jest chyba taka taśma, co? Tak, słuchajcie, to jest jak plandeka. I to się przesuwa razem z tą szybą i wysypuje zawartość. I
Szybą tą przednią?
tak, tam tą pleksą, to jest szyba albo pleksa, nie wiem. Po drugiej stronie mamy rozrzutnik. O proszę.
Także masz kalosze.
Ten rozrzutnik nie dość, że... Patrzcie. Nie dość, że naparza z góry na dół, to jeszcze na boki tutaj. Tym robi. Plus jeszcze do tego to. Wiadomo. Te wałki.
No to mamy teraz sporty.
<laughs>
Ulubione zajęcie.
Tutaj też mniejszy rozrzutnik. Słuchajcie. Tu jest ta dostawka do wozu asenizacyjnego. Tak? Chyba tak.
Chodź, tata. Pokażę ci.
O, rozrzutnik obornika. Antoś, co ty zrobiłeś?
A dlaczego to tak się robi?
Nie uderz się tam. Co? Co jest?
No tak.
No to...
Dlaczego tak się robi?
No się tak robi, bo jak to szybko się kręci, no to siła odśrodkowa to prostuje i się nic nie stało, nie martw się. Chodź, Justyna, zostaw ten balon.
Tu
Słuchajcie, ale jest tutaj tego Joskina pełno. Naprawdę. Jest to firma, bodajże pani w Belgii to założyła. Nie pamiętam, w 70. albo 80. latach. I do dziś, na początku chyba, już nie pamiętam, jakąś maszynę tam wymyślili, ale teraz się zajmują już szeroką gamą. Nie pamiętam, teraz już nie będę wam tutaj kłamał. O! I teraz patrzcie. Tutaj, no właśnie, Antosiu, dlaczego tu jest ten zaczep?
To, ale czemu to można
Co tutaj można zaczepić? Pług? Jak myślisz? A może można zaczepić... O Jezu. Może to można zaczepić, co? Co tutaj mieliśmy? Tak jest. I słuchajcie, tutaj to podłączacie. Złącza wszystkie, które zostają zasilane z traktora.
na balon?
I wtedy można...
To jest, tata, to jest na baloty!
Dobra, muszę kończyć. A, to jest przyczepa na baloty, patrzcie. Antek mi pomógł. Faktycznie. Wago doczepiane. No, no, no. I wtedy możecie ciągnąć tutaj do asenizacji ten dodatkowy przyrząd. O, jest pompa nawet do zaciągania szam.
Tata, wędka taka mała.
O, gnojowicy. No. Już idziemy trochę szybciej. Słuchajcie, ja muszę tutaj Ani pomóc, bo Justyna się tutaj nam rozbestwiła.
A to małe?
Pokazówka to jest taka, jak to działa, widzisz? Że jest rura i tędy gnojowica leci. Idziemy dalej.
A to jest większe.